dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak tutaj się, co się tutaj wydarzyło, jeżeli chodzi o nastawienie? Trzymam cały czas nastawienie względem keto, więc możemy od razu w sumie <laughs> przejść do konkretów. O K R pierwszy, ukonkretnić dietę. Kalorie powyżej trzech tysięcy. Czy to się udało w piątek? Nie, nie udało się. Zjadłem tysiąc osiemset kalorii. Na śniadanie sobie zjadłem po prostu garść orzechów. To mi się spodobało akurat, to było super, bo zjadłem sobie po prostu garść orzechów. Ta garść orzechów to było po dziesięć gram z rodzaju migdały, pekan brazylijski i makadamia. No tam dziesięć dwanaście gram, gramów. I się okazuje, że to śniadanie to jest takie trzysta kalorii. Więc zwróciłem na, na, na to uwagę, że to jest fajny i mądry sposób tak naprawdę, że jak wstaję rano, to sobie mogę zjeść tych orzeszków i to mnie syci, no, że tak powiem, na pierwszy strzał. Później ewentualnie jeszcze można sobie do tego dorzucić kawkę i, i myślę, że jest spoko. No i potem była, potem była, potem było jedzonko, które sobie zrobiłem na zasadzie keto, keto takiej bułki fajnej. Bo mm, pamiętam, że w pracy jeszcze przed koronawirusem mieliśmy szansę sobie zamawiać jedzonko z szopa, jakie kanapki. Bardzo smaczne tam jest właśnie camembert z boczkiem i to jest po prostu kanapka arcydzieło. Tam jest serek camembert, tam jest boczek, tam jest wszystko, jakiś sos barbecue, to było tak pyszne, więc pomyślałem, że ją sobie odtworzę w takich domowych keto warunkach. Nie wyszło to najgorzej, no ale zjadłem sobie tak z kawałkami kiełbaski, lekko sosu barbecue dałem, słuchajcie, dałem sosu barbecue dosłownie dziewięć gramów i to dziewięć gramów zawierało dwa przecinek dziewięć węglowodanów, gramów węglowodanów. To jest po prostu morderstwo, a to było takie zdziebko, dosłownie, naprawdę zdziebko, praktycznie sam cukier. No i tam do tego jeszcze keto bułka, ser królewski, camembert, chyba boczku nie miałem żadnego do przesmażenia, jakaś na pewno sałata weszła albo coś w tym stylu, a tego już nie wpisuję. No i na lunchik potem sobie, jak tutaj pokazuję fitatu, sobie wziąłem i zjadłem, a w zasadzie wypiłem kawkę i dopiero na sam koniec jeszcze zjadłem kabanosów i keto bułki znowu, żeby się tak dobić, ale to zjadłem tysiąc osiemset kalorii. tysiąc osiemset kalorii to jest w ogóle. Za to słuchajcie, ciekawostka jest taka, bo kolejna kwestia, węgle, tak, już jakby nieaktualne, bo już mi się udało zrealizować ten O K R, ale słuchajcie, dziewiętnaście przecinek dwa z tego co wam mówiłem, tak, praktycznie jest po prostu niesamowita ilość, jakby węgli płynie z takich bzdur właśnie, w stylu jakiś taki właśnie keczupiku trochę damy, trochę tam jakiegoś sosiku i tak dalej. Tragedia, naprawdę. Człowiek jak jest na keto i idzie do sklepu, to naprawdę mam wrażenie, że osiemdziesiąt procent tego sklepu dla mnie to by mogło nie istnieć i by nic się nie stało. Praktycznie jemy cukier, tak bym to powiedział. Tego, tego jest wszędzie, po prostu jest naprawdę autentycznie jak, jak, jak w tym filmie, no nie, że zakładamy okulary po prostu czarne i widzimy rzeczywistość taką, jaką ona jest, zdejmujemy i nagle się okazuje, że, że, że ta rzeczywistość jest taka ładna, przekryta.
Nie pamiętam, jaki ten, ten film się nazywał, chyba Oni, coś takiego, jak dobrze pamiętam. Gość zakładał okulary po prostu i nagle się okazywało, że widział ten cały, był w stanie prze, przejrzeć przez ten cały fałsz.
What's your problem? I said, what's your problem?
How are you today, sir?
Okay, how's it going?
Fine, thank you. Thank you, sir. Here you are, sir. Thank you. Hey, buddy. You gonna pay for that or what?
Look, buddy, I don't want no hassle today. Either pay for it or put it back.
To mam wrażenie, że tak trochę keto robi, tak trochę z głową człowieka, przynajmniej jeśli chodzi o jedzenie. Wow, naprawdę. Dobra, lecąc dalej, K R kolejny, czy trening mi się udało zrobić? Nie, nie udało mi się treningu zrobić. Czy wstałem o szóstej pięćdziesiąt pięć? Tak. Obudziłem się. Teraz sobie spojrzę w piątek, o którym miałem pomiar, o ósmej trzydzieści osiem miałem pomiar, więc myślę, że tak trochę poleżałem w łóżku, wstałem i, i pewnie tak to było. Dalej, pobudka o szóstej pięćdziesiąt, tak, no to tyle, jeżeli chodzi o O K R pierwszy, O K R trzeci, zmierzyć swoje postępy. Tak, zmierzyłem swoje postępy, udało się to zrobić i słuchajcie, następujące wyniki uzyskałem. Glukoza, mierzona o ósmej trzydzieści osiem, glukoza cztery przecinek siedem, więc już tutaj się jakoś tak w miarę normuje. Ketony półtora, półtora, więc spoko. No i G K I na poziomie trzy przecinek jeden, czyli tak bardzo już naprawdę mam wrażenie, że już tak mi się stabilizuje. Oczywiście, jeżeli przyjmiemy, że te dane są adekwatne do tego, co jest, tak. Mm. Wiadomo, że tam plus minus to dwadzieścia procent z tego właśnie Ketomojo trzeba brać pod uwagę, jeżeli chodzi o same pomiary, ale no to i tak uważam za, za wyniki takie powtarzane w czasie już raczej chyba nie mogą być przypadkowe. Zobaczymy dalej, tak? Zobaczymy tak z dwa tygodnie, żeby się utrzymywało, to wtedy możemy powiedzieć sobie, że coś jest na rzeczy. Czy fitatu się udało wpisać? No, samo z siebie się wpisało. Piątek nie był dniem wa-, ważenia, no i muszę powiedzieć, że w piątek akurat jest fajnym dniem, jeżeli chodzi o ostatnie wrażenia, dlatego, bo piątek, tu mam taką notatkę fajną zrobioną, racjonalnie spożywałem jedzonko. Co to oznacza? To znaczy, że zazwyczaj miałem tak, że jestem głodny, potem jestem jeszcze bardziej głodny, a potem już po prostu jak nie mogę funkcjonować, to szedłem jeść. No bo wiecie, praca, czasami jakieś tam spotkania i nie było czasu kiedy jeść. A tu w piątek mi się udało zrobić coś takiego, że wstałem, zrobiłem sobie pomiary, brzusio mi zaburczał, powiedział wrzuć mi coś, dałem te orzechy i był spokój na jakiś czas. Potem wstępnie znowu zaburczał i znowu dałem mu jakieś tam jedzonko w postaci tej bułeczki, potem jeszcze poprawiłem kawusią i powiem Wam szczerze, że tak do szesnastej mnie to trzymało i dopiero potem wieczorem tak o szesnastej mnie odpuszcza, tak właśnie jakoś tak zauważyłem, że już i potem już nie jestem głodny, więc raczej tak jak yy, mówiłem wcześniej lub nie, coś jednak jest na rzeczy, żeby tą, tą michę trzymać właśnie w takich dla mnie tej godziny, w godzinach porannych. Potem może organizm sam się wyrówna. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o, o wrażenia z dnia. Racjonalność, to bym powiedział, że taki wątek przewodni dzisiejszego dnia. Warto być racjonalnym na swojej diecie i być w kontakcie ze swoim ciałem i słuchać swojego ciała i zacząć jakby odpowiadać na te wołania tego ciała, bo nasz organizm wie lepiej niż my. I z tym was zostawiam. Pozdro!